Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kanale Cyfrowy Senior. Ja nazywam się Łukasz Szczepańczyk i dziś chciałem Państwu przedstawić, pokazać najważniejsze funkcje, funkcjonalności telefonów, smartfonów, które możemy ustawić, którymi możemy zarządzać w menu górnym. Zaczynajmy. Co to jest menu górne? Szanowni Państwo, menu górne w naszym smartfonie zazwyczaj uruchamiamy, kiedy najedziemy palcem na górną część naszego ekranu i przesuniemy palcem do dołu. Wtedy otwiera nam się menu. Często te pierwsze ikony, które się wyświetlają, to są te najczęściej używane. Jeżeli chcemy zobaczyć ich więcej, w niektórych urządzeniach musimy przesunąć palcem z prawej w lewą stronę. W moim przypadku w telefonie Xiaomi muszę nacisnąć na ten mały paseczek, który jest na dole i nacisnąć, przejechać nim do dołu, tak żeby rozwinąć dodatkowe menu. Co najważniejszego z takich funkcjonalności powinniśmy znać w naszym smartfonie? Przede wszystkim dane mobilne, dane komórkowe. Dzięki nim po wyjściu na dwór, po wyjściu z pomieszczenia, w którym nie mamy chociażby Wi-Fi, dane mobilne, dane komórkowe umożliwiają naszemu telefonowi korzystanie z internetu, a także aplikacjom, które mamy zainstalowane na naszym telefonie, dostęp właśnie do internetu. Pamiętajmy, że w naszym telefonie często używamy wielu aplikacji, które wymagają, aby dane komórkowe były włączone, aby ten dostęp do internetu był włączony. Przykładem tegoż takich funkcji mogą być m.in. komunikatory, które wymagają właśnie dostępu do internetu, tak żeby mogły prawidłowo działać. Następnie po prawej stronie mamy sieć Wi-Fi. Wi-Fi, czyli internet taki często nazywany internetem domowym, czyli z routera, który jest w naszym pobliżu. I tu mamy zawsze informację, czy nasze Wi-Fi jest podłączone. Poniżej mamy Bluetooth. To jest funkcjonalność, która pozwala łączyć nasz telefon z innymi urządzeniami, chociażby słuchawkami czy opaskami sportowymi. To dzięki nim możemy włączyć. Duży czwarty przycisk to przycisk latarka. Warto, żebyście Państwo pamiętali, że do szczegółowych funkcjonalności związanych z tymi właśnie funkcjami możemy wejść, jeżeli dłużej przytrzymamy konkretny przycisk. Dla przykładu przytrzymam teraz Wi-Fi dłużej palcem I zobaczcie, szanowni Państwo, że otwiera mi się menu związane właśnie z tą funkcjonalnością, czyli Wi-Fi. Mam pod spodem sieć, z którą jestem połączony, o nazwie Wdzięcznej Agniecha. Pod spodem mam dostępne sieci, które są w zasięgu mojego telefonu. Podobnie byłoby z Bluetoothem. Jeżeli przytrzymam dłużej Bluetooth, otwiera mi się funkcjonalność związana z Bluetoothem, w której mogę Bluetooth wyłączyć bądź włączyć. Pod spodem mam jeszcze dostępne dodatkowe urządzenia. Na ten temat porozmawiamy sobie na jednym z kolejnych materiałów. Co jeszcze ze istotnych funkcjonalności możemy spotkać w menu górnym? W moim przypadku jest to wycisz, czyli wyciszenie dźwięków w naszym smartfonie. Następnie zrzut ekranu, który pozwala wykonać zdjęcie tego, co mamy na ekranie telefonu i zapisanie go do galerii zdjęć. Kolejna to tryb samolotowy, czyli wyłączenie wszystkich systemów komunikacyjnych w naszym smartfonie, tak by nie zakłócały one różnego rodzaju pomiarów w czasie lotu. Tryb samolotowy w praktyce czasami używa się po to, jeżeli jesteśmy na jakimś spotkaniu, w jakimś miejscu, w którym nie chcemy, żeby ktoś do nas dzwonił, pisał, żebyśmy mieli jakiekolwiek powiadomienia od innych osób. Następnie mam ekran blokady, który po prostu blokuje mój telefon. Kolejna ważna funkcjonalność to lokalizacja. W innych modelach czasami nazywana GPS-em. Dzięki niej aplikacje, które są w naszym telefonie i wymagają lokalizacji, mogą prawidłowo działać. Przykładem takiej aplikacji jest chociażby nawigacja. Następnie mam nie obracaj, która sprawia, że mój telefon zmienia widok ekranu w momencie, kiedy go trzymam w pionie lub w poziomie. Tryb czytania, który sprawia, że mój ekran będzie bardziej pożółkniały, że nie będzie tak mocno tutaj dla naszego wzroku szkodliwy. Dzięki niemu kolory będą bardziej nienaturalne, ale przyjemniejsze dla naszego wzroku. Tryb ciemny, który sprawia, że zamieniają się kolory czarne z białym i mamy wtedy większość menu, większość funkcji w telefonie ekranów występujących w smartfonie w ciemnym kolorze, a z białymi napisami. Kolejne opcje nie przeszkadzać, która pozwala nam na to, abyśmy mogli wyłączyć pewne część powiadomień, które są nam niepotrzebne. Oszczędzanie baterii, wtedy wyłączona jest część aplikacji i ultraoszczędzanie, które pozwala na to, że aplikacje są wyłączone, a w telefonie działa tak naprawdę tylko funkcja dzwonienia i SMS-owania, ale dzięki temu nasza bateria w telefonie wytrzyma dużo dłużej.
Kolejna funkcja to projekcja. Dzięki niej to, co jest na ekranie telefonu, mogę wyświetlać chociażby na telewizorze, który ma funkcję smart. O tym porozmawiamy sobie także jednym z kolejnych materiałów. Mi Share to funkcjonalność dla telefonów firmy Xiaomi, która pozwala dzielić się materiałami, informacjami z innymi materiałami, z innymi, przepraszam, telefonami firmy Xiaomi. Później mamy okno pływające, to jest funkcjonalność pozwalająca na zmianę widoku aplikacji na mniejsze okienko, nagrywanie ekranu, z której ja korzystam chociażby nagrywając dla Państwa materiał, żeby zobaczyć, żebyście widzieli, jak posługuję się smartfonem, co robię na telefonie. Kolejna zakładka, wibracje, czyli możliwość włączenia wibracji w telefonie. Hotspot, router Wi-Fi, czasami jest też tak nazywany tethering. Dzięki niemu nasz telefon, mając dostęp do danych komórkowych, staje się takim routerem Wi-Fi dla innych urządzeń. Przydatne, zwłaszcza kiedy gdzieś wyjedziemy, weźmiemy inne urządzenie, przykładowo tablet lub laptop i chcemy mieć dostęp do naszego telefonu, przez nasz telefon chcemy mieć dostęp do internetu. Następnie zakładka udostępnianie, która także służy udostępnianiu innym urządzeniom w pobliżu różnego rodzaju materiałów. Następnie NFC, komunikacja NFC, która jest bardzo ważna dla tych, którzy chcą wykorzystywać telefon do płatności zbliżeniowych. Przy odpowiednim skonfigurowaniu aplikacji chociażby Google Pay, i włączeniu funkcjonalności NFC, nasz telefon może pełnić rolę karty płatniczej. Postaram się w bliskiej przyszłości nakręcić także film na ten temat. Ostatnie w tym wypadku, w tym polu widzenia jest profil służbowy, dzięki czemu mój telefon ma możliwość wyświetlania pewnych aplikacji bardziej biznesowych. Tu jeszcze inne zakładki, które są powiązane z aplikacjami, które mam zainstalowane na moim smartfonie. Nie będę o nich więcej mówił, bo to już jest bardziej zindywidualizowane. Podsumowując, Szanowni Państwo, najważniejsze funkcjonalności, które są w menu górnym, to dane komórkowe, dane mobilne, które pozwalają na dostęp do internetu Państwa smartfonowi, Wi-Fi, które pozwala podłączyć wasz smartfon do internetu, jeżeli mamy w pobliżu zasięgu, jesteśmy właśnie internetu bezprzewodowego, Bluetooth, który pozwala połączyć nasz smartfon, nasz telefon z innymi urządzeniami, latarka, która pozwala włączyć dodatkowe oświetlenie, zrzut ekranu, który pozwala wykonać zdjęcie, lokalizacja, która pozwala aplikacjom na przykład do nawigacji prawidłowo wskazać miejsce położenia Państwa i Państwa telefonu, I właśnie NFC, które umożliwia to, żebyście Państwo mogli płacić telefonem na różnego rodzaju sklepach, restauracjach i innych miejscach. To tyle odnośnie menu górnego. Bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dzięki czemu otrzymacie powiadomienie na swoje smartfony, na swoich laptopach o kolejnych materiałach. Do zobaczenia przy kolejnych filmach. Piszcie w komentarzach, na jaki temat chcielibyście obejrzeć materiały. Pozdrawiam serdecznie.